Radio Kaszëbë. Jesmë dlô waji.
Reda jest z wami! Buziaki!
Cześć, tu Krzysiek z Gdańska. Cześć, tutaj Zeus.
Słuchacie najlepszego radia na Kaszubach.
Radio Kaszëbë. Radio Kaszëbë.
Dziś obchodzimy Dzień Sołtysa. To doskonała okazja, by porozmawiać o tej ważnej funkcji i roli, jaką pełni w lokalnej społeczności. Sołtys to nie tylko reprezentant mieszkańców, ale także organizator, inicjator wielu działań na rzecz sołectwa. Jak wygląda jego codzienna praca i z jakimi wyzwaniami się mierzy? Naszym gościem jest dziś Andrzej Chruścicki, sołtys sołectwa Kowale. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie słuchaczy Radia Kaszëbë i mieszkańców sołectwa Kowale.
Dzień, Dzień dobry, no właśnie, pamiętamy pana jako e, wójta gminy. Teraz sołtys. I co?
No jest to nowe doświadczenie na pewno.
Mhm.
Sołtysem jestem świeży, można powiedzieć, świeżak taki wśród sołtysów, pół roku praktycznie. Natomiast z dużym doświadczeniem samorządowym, więc to doświadczenie na pewno wykorzystuję też do działalności na rzecz mieszkańców sołectwa.
No właśnie.
Podoba mi się sołtys świeżak. <laughs> Ale a propos, dziś mamy wtorek i my od godziny szóstej pytamy naszych słuchaczy, gdyby wtorek był potrawą, to jaką byłby potrawą według świeżaka sołtysa?
Dobre, dobre, dobre.
No, dobre pytanie.
My same dobre pytania mamy w zanadrzu.
Coś z wtorkiem?
Dobre jak ta potrawa.
<laughs> No tak.
Nie wiem, ogórek może byłby dobry, tak na wtorek.
O, wtorek ogórek.
Tak, na śniadanie ogórek, kanapka
Znaczy, dobrze.
Ale świeży, kiszony, korniszony?
z ogórkiem. No lepiej jednak, jednak kiszony.
Kiszony.
Mhm. Bo mamy tutaj różnego rodzaju, panie Andrzeju, propozycje, między innymi wtorek to rosół, kebab na przykład, dla mnie wtorek to kanapka z serem, wtorek smakuje jak owsianka, wtorek to makaron z pesto na przykład.
Zdecydowanie. O.
A tutaj ogórek, na świeżo, albo na kiszeniaczka.
Mhm. To wracamy do tematu.
A co do tego ogórka, bo już my tak...
Oj, przestań już.
No, tutaj ja myślę, że też pomidorek, to taka fajna kanapka, taka
<laughs> A w ten desen idziemy.
A ty już, a
wiosenna, taka wiosenna,
Wiosen.
ty już do ogórka, do kiszonego, ty już coś innego tam coś
wiosenna kanapka.
Ja już weekendowo myślałem.
próbowałeś. <laughs> Do...
Tak, ja tutaj patrzę pod kątem tym, że idzie wiosna, więc już te warzywka to jest coś takiego fajnego, miłego, jak słońce wychodzi, dłużej świeci, to jednak troszeczkę jest taka lepsza atmosfera też.
Czyli pan wójt na zdrowo.
Na zdrowo.
Na zdrowo.
Na czym polega rola sołtysa? Jakie są jego główne obowiązki?
Tak, no rola sołtysa to przede wszystkim jest to, przede wszystkim trzeba przyjąć, że to jest funkcja społeczna, za to nie ma wynagrodzenia. Oczywiście są diety, ale to jest na zwrot kosztów tak naprawdę przejazdu i tych działań, które się na ogórka można <laughs> powiedzieć, tak.
Na ogórka.
Natomiast no, przede wszystkim jest to integracja i aktywizacja społeczności lokalnej. Mówię też troszeczkę, że sołtys to taki zderzak, dlatego że występuje też, w, jakby reprezentuje mieszkańców, no ale też na, jakby współpracuje z gminą bezpośrednio, więc dziś to jest to takie połączenie między mieszkańcami a, a urzędem gminy, no bo tak, tak.
Można powiedzieć, że pan jest takim łącznikiem?
To jest taka funkcja też łącznika. Oczywiście jest też dużo zadań takich typowo organizacyjnych, bo wiadomo, że gdzieś ktoś musi tą społeczność aktywizować, więc organizację różnych wydarzeń kulturalnych, sportowych, rekreacyjnych. Właśnie niedawno był Dzień Kobiet, więc też z tej okazji zrobiliśmy taki sołecki Dzień Kobiet, piękny koncert, więc fajne wydarzenie, dużo pań przyszło, świetnie się bawiło. Więc na pewno ta funkcja organizacyjna, taka aktywizująca społeczność.
O tym zderzaku takim właśnie, który gdzieś tam się zderza z mieszkańcami, którzy przychodzą pierwsi jakby do sołtysa. No on jest najbliżej jakby mieszkańców. No i gdzieś też to referowanie do urzędu tych wszystkich spraw i wniosków od mieszkańców. Więc taka funkcja właśnie łącznika.
Tym bardziej, że pan ma doświadczenie samorządowe.
Tak, tak. To na, doświadczenie na pewno mi się przydaje, gdyż znam dobrze pracowników też urzędu, więc też wiem do kogo, gdzie można powiedzieć za przeproszeniem uderzyć, żeby wiedzieć, gdzie można taką daną sprawę jak najszybciej e, załatwić po prostu.
Sołtys wchodzi do urzędu. O, Chruścicki idzie. Już będzie dobrze. <laughs> Jest pan takim liderem lokalnej społeczności?
Myślę, że tak, dlatego że tak jak mówię, mam duże doświadczenie samorządowe. Byłem najpierw, zaczynałem od Rady Sołeckiej, więc wtedy wspierałem sołtysa, bo tutaj rola jednak Rady Sołeckiej jest też bardzo ważna. No, samemu ciężko jest cokolwiek zrobić, jeżeli się organizuje jakieś wydarzenie i dzięki dobrej współpracy z Radą Sołecką, która jest chętna do pomocy, do działań, można dużo zrobić. Więc te doświadczenie właśnie z Rady Sołeckiej, potem byłem też osiem lat radnym, no i ostatnie te pięć i pół roku bycia wójtem, no to to wszystko ładnie się tak wkomponowuje. Może nie w tej kolejności to powinno być, tak? A natomiast można wykorzystywać to doświadczenie z lat poprzednich.
Ale panie Andrzeju, proszę, proszę się nie gniewać. Czasami jest warto zrobić krok w tył i później krok do przodu.
A, tak, ale myślę, że pewien rozdział życia swojego już zakończyłem. Gdzieś nowe wyzwania, nowe, nowe właśnie takie challenge są, no także no, gdzieś ta perspektywa oczywiście rozwoju jest też w innych kierunkach, ale cieszę się z tej funkcji sołtysa, bo gdzieś tam też to jest jakby z mojej strony takie podziękowanie mieszkańcom, którzy gdzieś tam wierzyli we mnie wtedy, kiedy trzeba było i mnie popierali i wspierali, więc teraz tak troszeczkę odwdzięczam im się i staram się właśnie mocno aktywizować społeczność.
No właśnie, a propos mieszkańców, oni chętnie angażują się w sprawy sołectwa i współpracują z sołtysem?
Jest takie przysłowie, że sołtys tyle może, ile mu wieś pomoże i ja myślę, że coś w tym jest, naprawdę. I jeżeli mieszkańcy chcą czynnie brać udział i sołtys potrafi ich jakby tak zachęcić do tej współpracy, to no, naprawdę można dużo osiągnąć, ale tak jak powiedziałem, duża, ważna rola też z Rady Sołeckiej. Mam fajną Radę Sołecką, od razu powiem, bardzo się angażują. Oczywiście wiadomo, każdy ma tyle czasu, ile ma, tak? Tego nigdy jego nie jest za wiele, więc dzięki takiej dobrej współpracy i z Radą Sołecką, gdzieś te, te wszystkie wydarzenia, które organizujemy, no łatwiej na pewno jest zrobić i zachęcić mieszkańców, żeby brali w tym udział.
Mhm. A jak wygląda taki mm, dzień sołtysa? Bo to pan wspomniał, że to jest praca społeczna, to, to nie jest praca na etat. Jak to wygląda u pana Andrzeja Chruścickiego? Taki poranek, popołudnie.
Bardzo dobre pytanie, bo trzeba sobie dobrze czas zorganizować, żeby...
Mamy dobre pytania, panie Andrzeju. Tylko dobre, same dobre.
Same dobre, tak jest.
<laughs>
<laughs>
Chciałoby się powiedzieć, poranek kojota to poranek sołtysa.
Tak.
<laughs>
Tak, no... E,
Mnie interesuje, czy pan u siebie na, na budyneczku ma ten taki czerwony napis z napisem?
e, mam tą tabliczkę, szczerze mówiąc, nie chwalę się aż tak bardzo tą tabliczką.
To, to mhm.
Zresztą myślę, że akurat w Kowalach ludzie, ludzie mnie znają, więc e, troszeczkę ta tabliczka, troszeczkę taki troszeczkę przeżytek już, bo jednak mieszkańcy, znaczy ludzie tak, bardziej korzystają z mediów społecznościowych i tam jednak te, te informacje mają szybciej, szybciej dotrą do, do mieszkańców niż taka tabliczka, tak? Aczkolwiek wiadomo, że taka tabliczka sołtysa jest.
Um, wracając do, <laughs> do
Pytania, tak.
Jak
pytania właśnie.
Tak.
wygląda dzień?
Dzień.
Jak wygląda
Poranek.
O czwartej wstaje czy o piątej?
dzień? E, tak jak powiedziałem, praca społeczna, więc normalnie pracuję, tak jak każdy e, obywatel, tak? Czyli gdzieś chodzę do pracy, więc muszę sobie tak zorganizować ten czas, żeby potem troszeczkę przed, troszeczkę po pracy. Oczywiście są też telefony w trakcie dnia, co troszeczkę może, a no wiadomo, koliduje. Natomiast jak się dobrze zorganizuje, wiadomo, dzisiaj są e, es em esy, komórki, więc łatwo można, powiedzmy, zamiast telefonu można poprosić o es em esa, oddzwonić później, więc można to wszystko zorganizować. A więc dzień zaczyna się tak, że po prostu normalnie wstaję, szykuję się do pracy, jadę do pracy. Tych telefonów może trochę w pracy jest niewiele, ale zawsze, a po pracy jest ta, ta czas, ten, ten czas właśnie, żeby organizować życie, powiedzmy, sołectwa. No a przede wszystkim to są weekendy, bo to jest ten wolny czas, który można wykorzystać i tu trzeba go ładnie, no tak troszeczkę go balans dobry mieć, żeby życie prywatne oddzielić troszeczkę od tego życia społecznego. Ale to jest fajne zawsze, kiedy mieszkańcy są zadowoleni, uśmiechnięci. Mówię tak jak ostatnio właśnie Dzień Kobiet, widać ten uśmiech na twarzy kobiet, jakie były zadowolone, zachwycone. Mieliśmy piękny koncert. A, mm, także to, to fajne jest takie właśnie no, uznanie, można powiedzieć.
A ciężko jest o, o, oddzielić tą, powiedzmy, pracę społeczną sołtysa od obowiązków rodzinnych, dlatego że pan powiedział, że to generalnie w weekendy coś tam się dzieje, tak? Jeżeli chodzi o sołectwo. Pan w tygodniu, tak jak przed chwilą powiedział panie Andrzeju, pan pracuje, jest pan normalnym obywatelem, który, który, który uczęszcza do pracy, yy, zarabia. No i te weekendy poświęca pan sołectwu.
Tak, no to jest właśnie też kwestia, jak mocno zaangażowany jest sołtys w życie sołectwa, tak? No bo można zrobić powiedzmy jedno wydarzenie na miesiąc albo na dwa miesiące, a można zrobić tak jak tutaj razem z Radą Sołecką, cały czas będę powtarzał tutaj dużą rolę Rady, osób, które wspierają, że można zrobić kilka wydarzeń w ciągu miesiąca i tak staramy się balansować dwa, trzy wydarzenia, większe lub mniejsze właśnie na miesiąc, więc powiedzmy jest to sobota lub niedziela, w zależności jak, jak pasuje, jakie są możliwości. Więc takie trzy wydarzenia w miesiącu, to można to pogodzić. Oczywiście są też inne funkcje sołtysa, tak? Bo chociażby też jest opieka nad osobami, które muszą wykonywać prace społeczne. I to też trzeba jakoś zaplanować sobie tak, żeby takie osoby też no, trzeba przypilnować, dać im narzędzia, żeby wykonały konkretną pracę. Więc tych funkcji troszeczkę jest. No i trzeba sobie tak dobrze planować tak naprawdę miesiącami, żeby wiedzieć co, kiedy, gdzie.
To jeszcze jedno pytanie a propos no, finansów, no bo zorganizować jedno spotkanie, drugie, wydarzenie, koncert, na to potrzebna jest, wiadomo.
Wiadomo, i to jest, tak jest, tak jest.
Misiu, kasa, kasa jest potrzebna, tak.
Yy, sołectwa posiadają fundusze sołeckie, przynajmniej w gminie Kolbudy. Nie każda gmina decyduje się właśnie na taki podział środków. W gminie Kolbudy już od kilkunastu lat jest fundusz sołecki, więc jest to taki zastrzyk właśnie dla sołectw, żeby można było organizować różnego typu wydarzenia. Więc no, to są takie pieniądze, może nie są one wielkie, ale jeżeli się dobrze nimi zarządza, można naprawdę fajne rzeczy zrobić.
A oprócz Dnia Kobiet, to co tam się jeszcze działo w ostatnim czasie na rzecz sołectwa Kowale?
O, i myślę, że właśnie, że udało mi się ładnie to wszystko zgrać, bo jeszcze w grudniu mieliśmy i bal mikołajkowy dla dzieci, i były warsztaty stroików bożonarodzeniowych, była wigilia z seniorami, więc ten zeszły rok jeszcze mocno żeśmy takim z przytupem zakończyli. W tym roku już był Dzień Babci i Dziadka, był też bal karnawałowy, taki piracki bal karnawałowy dla dzieci. No ostatnie wydarzenie to właśnie ten Dzień Kobiet, a już mamy w planach kolejne wydarzenia. Były też takie soboty z tenisem stołowym, więc mogli mieszkańcy przyjść sobie pograć, takie mini turnieje robiliśmy, więc dla każdego coś miłego, jak to się mówi. A teraz już dzisiaj mogę zaprosić na turniej szachowy Grand Prix Kowale Czeska w dwa tysiące dwudziestym piątym, edycja zimowa, najbliższa niedziela w Świetlicy Wiejskiej w Kowalach.
Co daje największą satysfakcję w, ży- w, ży- w byciu sołtysem, panie Andrzeju?
No myślę, że ta radość, ten uśmiech od mieszkańców i ta taka ludzka życzliwość. To jest coś, co chyba każdy sołtys chciałby, żeby mieć właśnie takich życzliwych mieszkańców. Potrzebują też na pewno wytrwałości i cierpliwości, ale taka ta ludzka życzliwość to jest chyba to, co każdy sołtys chciałby.
A z jakimi wyzwaniami wiąże się ta funkcja?
O, z wyzwaniami? No to jest chyba to największe wyzwanie, to trzeba właśnie dobrze sobie gospodarować czasem. To jest chyba takie najważniejsze wyzwanie, bo zresztą jeżeli jest zdrowie, jest pomysł, to chyba każdy sołtys sobie świetnie poradzi. Mamy, yy, mogę się mieć teraz cztery tysiące sołtysów, czterdzieści tysięcy, to jest jedno zero, ale duża różnica. Nie, mamy chyba około czterech tysięcy sołtysów, nie, więcej, chyba czterdzieści tysięcy sołtysów jednak e, w Polsce, więc to jest naprawdę funkcja, która wymaga pewnego takiego no, zaparcia chęci i zaangażowania na pewno.
No właśnie, jakie cechy, jakie, <laughs>
czterdzieści, sprawdziłem. Dokładnie czterdzieści tysięcy pięćset pięćdziesiąt cztery.
czterdzieści tysięcy.
Sołtysek i sołtysów.
jakie cechy powinien mieć dobry sołtys i jak można zostać takim sołtysem?
Właśnie.
Wypisz, wymaluj Andrzej Chruścicki.
Chciałbym tak powiedzieć, ale mówię, ja jestem świeżakiem, a znam sołtysów takich, którzy nawet już teraz jeden sołtys zrezygnował, już nie startował, ale był trzydzieści cztery lata sołtysem i akurat też w naszej gminie, najwie, najdłuż, najdłużej e, żyjący i funkcjonujący sołtys w naszym powiecie, e, pan Leszek Mikla, serdecznie pozdrawiam przy okazji. Więc sołtys, e, jakie ma mieć cechy? Myślę, że musi być dobrym organizatorem. To jest takie chyba główna cecha.
Pan ma tę cechę?
No, myślę, myślę, że tak.
Jest pan dobrym organizatorem czasu?
Myślę, że tak, aczkolwiek nie chciałbym się za siebie wypowiadać, ale myślę, że tak, ponieważ, no mówię, te wydarzenia staram się gdzieś też planować i z takim wyprzedzeniem robimy takie kalendarium sołectwa Kowale. Co dwa miesiące nowy grafik jest, można powiedzieć, i mieszkańcy mogą już zawczasu sobie no, zaplanować, ok, skorzystam z tej, z tego wydarzenia, tamtego, może się pojawi na tym, może zagram sobie w ping-ponga, a może w szachy, a może przyjdę na jakiś koncert. No takie wydarzenia właśnie, to dobrze jest fajnie zaplanować, więc ja tak staram się to właśnie tak organizować. No trzeba sobie ten czas dzielić, więc
A czy mieszkańcy sołectwa Kowale przyjdą do pana Andrzeja, przyjdą do Rady Sołeckiej i powie, powiedzą tak: słuchajcie, chcielibyśmy mieć taki koncert, chcielibyśmy mieć takie wydarzenie, chcielibyśmy mieć taki festiwal albo coś w ten deseń.
Pochylacie się nad tym? Słuchacie?
E, słucham na pewno. Często jest tak właśnie, że jakieś, jakieś wydarzenie i potem ktoś podejdzie i się zapyta, panie Andrzeju, super było, więcej chcemy, tak? I to też pokazuje to, że raz dodaje skrzydeł, bo to też jest taka satysfakcja, fajnie, że się podobało i chcą więcej.
Dodaje skrzydeł?
Nie zawsze można więcej z racji tego, że trzeba pamiętać, że gdzieś te środki są ograniczone mimo wszystko, no ale tak jak tak to balansować i gdzieś tam mieć w głowie, okej, to się spodobało, to może za pół roku zrobimy coś podobnego, a może za rok zmienimy, nie wiem, repertuar, no tak, żeby to było każdy zadowolony.
Przypomnijmy, dziś w kalendarzu Dzień Sołtysa. Czego życzyć wszystkim sołtysom z okazji ich święta?
O, no to tutaj chyba przede wszystkim, tak jak powiedziałem już gdzieś tam wcześniej, tej życzliwości ludzkiej. To jest bardzo potrzebne, takiego samozaparcia, cierpliwości, wytrwałości, no ale przede wszystkim mimo, mimo wszystko to zdrowia, po prostu ludzkiego zdrowia, żeby po prostu była siła i energia do działań.
Jest pan przedstawicielem sołectwa Kowale. Ile osób, ilu mieszkańców?
O, oficjalnie to jest niecałe pięć tysięcy, ale nieoficjalnie dużo osób jest niezameldowanych, to jest grubo ponad sześć tysięcy, to jest jedno z większych sołectw w Polsce.
No jest pan ich liderem, tak jak pan powiedział.
No i mam nadzieję, że właśnie takim liderem jestem.
I niech tak zostanie.
Świeżak.
<laughs> Świeżak, no nie inaczej, świeżak.
<laughs> Świeżak sołtys.
Andrzej Chruścicki, sołtys sołectwa Kowale, był naszym i państwa gościem. Bardzo dziękujemy. No i co, życzymy wszystkiego dobrego, panie Andrzeju.
Dziękuję i wszystkim sołtysom wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Sołtyskom też. A spotkał pan już jakąś sołtyskę?
Sołtyskom też. O, oczywiście. U nas akurat w gminie mamy sześć sołtysek, czy nawet więcej, chyba osiem jest sołtysek. To radnych jest sześć, a kobiet. Natomiast sołtysek jeszcze więcej jest. Więcej niż sołtysów. O.
Się dogadujecie z panią.
Ale oczywiście.
<laughs> Bez przekonania to trochę było. <laughs>
O, ja myślałem, że to było takie <laughs> z wielkim przekonaniem.
To było z serca... Kaśka, ty nie wiesz, to było z serca płynące, no naprawdę.
Tak, to już teraz, już teraz wiem.
Andrzej Chruścicki, sołtys sołectwa Kowale. Bardzo dziękujemy za spotkanie.
Dziękuję.
Radio Kaszëbë.